Cześć, siemanko, ja jestem Nerso. Dzisiaj Ci pokażę, jak wyciągnąć tutaj oto ten cały cup holder w mondeo M K cztery. Jest to dosyć proste. Najpierw, żeby nie zgubić, to wyciągamy to. Podważamy sobie. Uch, poczekajcie chwilę. O, musimy to wyciągnąć. Po czym to wyciągamy. Jest to bardzo irracjonalne, ponieważ mamy tutaj taki ten. O, widzicie. Dobra, puściło. No i teraz co robimy? Robimy sobie najlepiej najpierw z tej strony, później łapiemy z tej strony. Jest, nie jest to bardzo proste, lecz jak wyciągacie to gołymi rękami, proszę bardzo. No i poszło. No i tak, schowek cały. Tu jedynie co to o, z tej strony nie miałem tej blaszki. No i co? I macie cały dostęp, co potrzebujecie. Może włożyć jest to bardzo prosto też. Wystarczy sobie to z boku wziąć. Jak zrobicie to umiejętnie, to nie połamiecie na pewno plastików. No. Też o tym trzeba pamiętać. O, teraz trzeba nakierować, tak żeby on sobie wszedł na swoje miejsce. Nic nie walicie, po prostu go wkładacie. No dobra, myślę, że Wam pomogłem. Ja spróbuję teraz to złożyć tak, jak to powinno być. No i do zobaczenia, cześć, do następnych filmików.